Witam was wszystkich bardzo serdecznie w odcinku, w którym odbierzemy sobie darmowe nagrody, które przygotował dla nas Brawl Stars. Oczywiście jest to związane z nowym sezonem, gdzie mamy pełno darmowych nagród, które właśnie sobie odbieramy, więc może zaczynamy od tych punkcików mocy. Fajnie, pięćset, nawet sporo. Nowa odznaka, nawet spoko ta odznaka, podoba mi się. No i mamy pierwszy star dropik. No i niestety, jest to tylko rzadki. Dalej mamy sto błyskotek i kolejnego star dropa, tym razem bardzo rzadki. Potem mamy golda, kolejnego golda i jeszcze kolejnego golda. I mamy kolejną emotkę z tej serii właśnie tych takich lampioników, czy, czy może to nie lampioniki, może to są, może to są bardziej klepsydry, mi się wydaje. Kolejne błyskotki, kolejny dropik i znowu rzadki, no niestety trochę się nie poszczęścia, ale mamy gemy, kolejne gemy i kolejne i trzydzieści gemów właśnie z tego jednego poziomu. Tutaj taka ciesząca się emotka. Następnie dropik, tylko rzadki. Kolejno mamy punkty i to ile tych punktów? <laughs> Naprawdę dużo. sto błyskotek oraz kolejny dropik, no i niestety znowu rzadki. Tutaj ciesząca się łapka w górę, tak jak możecie też zostawić. No i następny drop bardzo rzadki tylko. Ok, ale goldzik, kolejny goldzik, kolejne błyskotki i kolejny drop. Epic, epic, mythic. Dobra, mythic został. Raz rzuca na ziemię trzy sztuki worków z piaskiem. Dobra, ten gadżet też jest spoko, ale ja bym chyba tamtego bardziej używał. Następnie mamy emotkę kolejną. Dropik, tym razem już niestety nie ma rzadkiego. Ale mamy kolejne gemy, więc dziesięć, kolejne dziesięć i kolejne dziesięć. sto błyskotek, kolejny drop epicki. Ajajaj, myślałem, że jakiś skinek. Dobra, kolejne monetki, kolejne monetki i fajny spray, mi się podoba. I to jest też tutaj taki, który już nie będzie do zdobycia. I rzadki dropik niestety, ale kolejny blink, kolejne tutaj punkty, siedem, osiem tysięcy. Ej, osiem tysięcy punktów. Blink. No i dobra, dropik. Lecimy. Bardzo rzadki tylko. Okej, następny. Następny rzadki i został nam ostatni dropik. No i jest to bardzo rzadki. No i prawie osiem tysięcy punktów. No niestety więcej poziomów już nie mam, a tutaj tych kredytów nie będę odbierał, ponieważ zostawiam sobie je na nowego zadymiarza Melody. Także to by było na tyle w tym filmie i dajcie znać, czy macie kupionego Brawl Passa.